Cześć!
Ale się kaskata kręci, kurwa. Kręci tą kasetą, kręci tą kasetą.
Juhu. Aloha!
Ola.
Por favor, buenos dias, namaste. No kurwa, w innych językach to nie umiem pierdolić. Guten Tag? Arigato?
Bonjour.
Bonjour? Privet? Który kurwa język mam wziąć? Dobra, mamy problem zakładnicy, bo oni nie pierdolisz. Oni nie potrafiją. To będzie ciężko.
Niech
O, dobra, podnoszę rączki. Dzięki, Marek.
Gleba, gleba.
Uwaga, uwaga, chyba przyjechał jakiś ważniak, czerwona koszula.
Dobra, weź ich, weź ich tam kurwa zachęć, żeby przyszedł kurwa negocjator wykręcić.
Ale, ale czekaj, bo tam jest czerwona koszula, tam jest tam nasz gang, nasz gang. Skibidi.
Skibidi. Skibidi.
Dobra, czerwona koszula spierdolił, chyba go poddali.
No i chuj.
Kurwa, jacy bogaci. Tutaj jakiś helikopter. Tu kolejny helikopter.
One eternity later.
Dobra, uwaga, uwaga, zakładnicy. Dzisiaj pokażę...
Ty, kurwa, Resetuję go, co ja mam zrobić? Resetuję go.
Miś... Pa, pa, poczekam sekundkę, yy, bo ja ten, koledzy tutaj.
Mm.
Kolego, kolego, ty musisz w niego, w niego, nie w podłogę, w niego, tak.
No ja celuję, celuję.
Dobra, daj mi, daj mi teraz ja będę
Dobrze, witam serdecznie, witam na napadzie. Dzień dobry, kłaniam się nisko po same kule.
Będzie pan negocjatorem z
Dawaj,
napastników, tak?
Tak jest.
Dobrze. E, dobrze, nazywam się Tomoyo Yukiyama, jestem, będę waszym, będę negocjatorem. No i powiedz mi tak. E, czy tutaj zakładnicy potrzebują może jakiejś opieki medycznej, jedzenia, picia może, są głodni?
Kurwa, ile to trwa, ja pierdolę.
Zakładnicy gadać.
A...
Panie, ja chcę pić. Plus mnie jebany, przepraszam, plus mnie ten czerwony postrzelił, w sensie ten... no Ten kurwa w okularach, no.
Który kurwa?
W nogę.
Że ja?
No, no kurwa, tak. no.
Nie pamiętam, mam demencję.
Więc Mam przestrzał na wylot i kurwa boli mnie ta noga.
okay. A potrzebujesz y, może jedzenia, picia? Bo to, to że medyka to tak, to okej.
No pić mi się chce.
Dobrze. Mhm. No to E, I powiem co dalej, okej?
A ja to głodny jestem. jestem.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
No i powiedz mi tak. E, witam serdecznie. E, tutaj widzę, że jest czerwony pojazd, tak?
Tak jest.
Gdzie nim się udawać? O, oczywiście, okej. To powiedz mi, jaki on szybki jest i co to za model?
Yy, czekaj, czekaj, bo ja muszę w notatniku zerknąć.
Model S dwa tysiące, Honda.
Ej, dobra, proszę pana, z tego co tak... Kurwa, tylko stronę dobrą. Z tego co ja widzę, proszę pana, to jest y, Subaru Impreza. Chyba. I on... Y, czekaj, bo ja kurwa mam y, dysortografię. Y, dwieście sześćdziesiąt na godzinę.
Dobrze.
Zamurowało go.
E, Okej. Mhm, dwieście sześćdziesiąt, dobrze.
Tak jest.
E, w którą stronę będziecie się udawać?
O kurwa, to pan mi teraz zadanie, y, pytanie zadał, ty.
Lewo, prawo?
Kurwa.
Prawo.
Bo też chciałbym się dowiedzieć, co byście chcieli
Y,
Prawo.
za zakładników, ale najpierw dostanę e, dokładne
ale które prawo, kurwa? Moje prawo czy wasze prawo?
e, dane,
Twoje prawo.
Moje prawo.
Prawo jak wyjdziesz z tego, nie?
jaki, jaki pojazd, gdzie się udajecie, w którą stronę.
Dobra, proszę pana, w kierunku prawym.
Okej.
I, I co tam dalej było, bo trochę myślałem nad tym.
E, dobra. To powiedz mi tak, e, za pana i panią, e, jakie żądania byście chcieli?
No kurczę, tutaj powiem panu tak. No pan wygląda, jakby się zesrał w gacie. No, pan popatrzy na niego. No widzi pan. Ten strach w oczach. Znaczy, no w oczach może pan nie zobaczy, bo on to prawdopodobnie porno na tego ogląda.
No troszeczkę mu tak wypada.
Ale to mniejsza o to, bo jak pan widzi, to mu tu knaga stoi jak skurwysyn. No, za niego to ja bym poprosił, proszę pana, tak skromnie. Wolny odjazd. Za tą panią. Piękna tutaj pani, jak widać stringi gdzieś tam wystają, hyhy. Może jakaś kawka potem będzie, nie wiadomo. Za nią bym chciał kulturkę, co pan na to?
Mhm, okej. E, dobra. Jakbyś mógł jeszcze powiedzieć mi e, te Subaru, dokładny model.
Mhm. O kurwa, to żeś mi teraz pytanie. Nie, nie wiem, Subaru Impreza z dwa tysiące czwartego. Ty tyle wiem.
W R X chyba.
W R X? Jakoś tak? Nie wiem. Nie, aż tak się nie znam na autach.
Chyba W R X.
S T I.
Chyba że pan chce nazwę, nazwę inną niż yy, ten.
Albo S C I, chuj wie.
E, taka dokładna nazwa, tak?
Yy, tak, W R X.
Napisałem w karteczce.
Niech pan jeszcze dopisze W R X.
Okej.
Ja tu zaraz zeskanuję bez braku wody.
Tak o.
Tak jest.
Dobrze.
Dobrze, trzeba będzie medyka wezwać.
To się skon- e, skonsultuję z S V-ką i zaraz wracam.
Super, dziękuję.
E, już powiem, że e, medycy e, zostali wezwani.
Super, no to czekamy. Panie przecież nie może mieć dziurawej nogi, jak potem na kawkę mam iść.
No nie.
No właśnie. Ale nie, że kurwa na kawkę, czy co?
Znaczy co, kurwa?
Priwiet.
Dobra, to tak, przyklepujemy wam e, wolny odjazd, więc e, możecie wypuścić jednego zakładnika, drugiego możecie oczywiście zostawić.
Juuu. Powiedz, że nie wypuścisz, dopóki nie będzie medyk. I jedzenie i picie.
E, medyk już jedzie w drodze, jest w drodze, więc e, tak, tak.
Mhm. Mhm.
No to ja proszę pana, mam dla pana tutaj kontrofertę, że tak to powiem, z wypuszczeniem. Proszę pana, ja, ja bym sobie ich zostawił, dopóki medyk nie przyjedzie. Jak przyjedzie medyk, to Razem z medykiem tutaj wyjdzie jeden, ale musi jeszcze być jedzenie i picie, bo ja chcę, żeby oni byli nakarmieni na moich oczach.
Jedzenie i picie jeszcze.
Tutaj już jedzenie i picie.
O, dzień dobry, panie medyku, witam serdecznie. O, jedzenie i picie już jest, super. To ja proszę, yy, ja panią rozkuję, bo pani ma problem. Pani cicho siedzi, bo ja muszę panią rozkuć, kurwa. Dobra, się kurwa rozcina. Dobra. To, to pani jest ranna ogólnie, niech ona sobie jeszcze tutaj wypierdoli coś.
Co się stało?
kurwa O, czekaj. Mm, już. I nogę mi postrzelił na wylot. I mnie krwawi i napierdala i nie wiem, czy mi przeciął przez ścięgna, czy przez kości chuj, nie mam pojęcia, ale napierdala mnie ta noga strasznie lewa.
Która noga mi pani... A lewa, Dobra.
lewa.
E, jakbym mógł panią prosić, niech pani usiądzie.
Panie
Ale boli mnie!
Ale
Mogę się położyć.
No to niech pani się położy, jeżeli jeszcze bym mógł prosić o zdjęcie spodni w ramach.
Pan coś mówił?
Tak, tak, tak. Patrz, Tu, tu jest taka
Słucham?
Od kiedy kurwa się ściąga spodnie?
ładna Tu jest taka ładna niunia.
To panie, czekaj.
Jakby pan tam szukał kobiety, to ona jest zawsze chętna.
bo jak To ja się
Nie, nie, nie.
To proszę pana, jeżeli pan lubi ten, to tam, tam, tam w rogu pan widzi, tam też jest taki ciepły kolega.
Kurwa, takie widoki dla mnie?
Ale to jakby pan chciał oczywiście, ja, ja nie zmuszam, tak?
Kurwa. Pani.
On, on tam sobie kuca ładnie.
Co jest? Pierwszy raz widzę, że było ściąganie tutaj pod R P, kurwa, ubrań.
Proszę pana, bo ja mam wrażenie, że tutaj nie jest leczone, tylko kurwa ruchane.
Kurwa, jakie widoki.
Proszę pana, ona jest naga.
Ja pierdolę. To chyba
No się
Pierwszy raz to każą ściągać ubrania, tak na R D jest, ale nie...
Ty ogarnąłeś tym, tym negocjatorem, żebym jeszcze miał ładne widoki, czy co?
E, tak, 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 dokładnie tak.
Kurwa. No normalnie oka nie mogę zdjąć.
Ja pierdolę.
Tutaj jeszcze jest e,
Tak, nie, mogę go rozkuć, póki ta to jest leczona tam?
Ta, ta, to bo...
No myślę, że, myślę, że tak.
Żeby zakuwać?
Mam.
No to zaraz go zakujesz.
Dobra.
No i się
Co pod...
O, jest, o, jest. Zatruty hamburger mi dali, no.
Poinformuję was, że wraz z Fałką podjęliśmy decyzję, aby wam wydać pierwsze ostrzeżenie negocjatorskie za niecelowanie do zakładników od początku napadu.
Tak.
Come on now, dog. Come on, man.
Jak wszedłem,
A
przecież tutaj cały czas była pani.
Najpierw,
Ja sam jest cały czas drugi pan.
Chuj, czy czy odłamki
No to Ja cały czas celuję do zakładników na przestrzał, więc jakie niecelowanie.
A, a, a pani jest medyczką?
Nie, ale no kurwa, przecież chyba się podstawy wie, nie?
E, na początku, zanim, e, już pier po, po pierwszych minutach do, do,
Że jak rana zanieczyszczona i napierdala krwią.
Nie wie się.
dopatrzyłem się takiego czegoś, że nie strzelaliście do zakładników, więc...
Jak to się nie wie? Panie, to trzeba mieć trochę więcej komórek mózgowych, żeby wiedzieć.
Dobra, Marek, weź go, chodź tutaj zakuj.
Cały czas pierdoli głupoty.
Demontować tutaj.
Dobra, dobra, przyjmiemy to ostrzeżenie.
Noga mi napierdala, jestem zła, panie, pana nigdy nic nie bolało.
Kuba, kobieto, ciszej!
Wie pan, jak okres boli, jak napierdala.
Dobra, proszę pana, przyjmiemy to jedno ostrzeżenie, no nie chce mi się kłócić, kurwa, o jedno
Szczęście nie wiem.
Kurwa, to krwawi?
ostrzeżenie. Tak. Już chuj, niech ona będzie i tyle.
Ja bym, ja bym, ja bym chciał y, zaznaczyć, że ja też bym potrzebował teraz pomocy medyka, bo zatrułem się tym hamburgerem, co mi
I to nie tylko z nogi krwawi.
O to zaraz, bo twoja koleżanka to aktualnie orgazm odpierdala.
przynieśli.
Ja pog- ja patrzę, ja patrzę i potwierdzam.
Chłop mi kurwa nałożył opatrunki jałowe. Ja mówię, a pan mi nie oczyści tej rany? A on, a pani skąd wie o takich rzeczach? Ja mówię, no podstawy medyczne się zmienię. On mi kurwa założył opatrunki, po czym oczyścił ranę, po czym znowu mi założył opatrunki.
Marek!
<laughs> No pierdolę.
Chodź go zakuć.
Nie mogę. Jakie chuje... Myślałam, że R P odgrywa, ale nie umiem.
E, czy tylko mnie tutaj ten pan Marek e, lewituje w powietrzu?
Dokonałem
Nogi się nie ruszają?
E, tak, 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 to, to, to musi być u pana.
Aha, okej.
U, u, u mnie, u mnie, że tak to powiem, normalnie chodzi. Chodziwo.
Okej.
Chociaż w tym momencie to celuję w sufit, więc...
Jeszcze raz, bo ja nic nie słyszę, co?
No, nie wiem.
Mógłbym ładnie prosić o odpowiedź?
Aha, teraz powinno być w porządku. Dobra.
E, proszę pana, niech pan sobie pierdolnie na kanapie, bo coś czuję, że chwilę poczekamy z tą panią. Piździet. A do domu na obiad miałem zdążyć. Znowu kobieta mnie lacka kurwi i tyle będzie.
A wie pan, która godzina już jest, kurczę?
A wie pan co, ja, ja obiady jem około dwudziestej trzeciej, a zanim wam spierdolę, to wiesz.
dwudziesta druga.
Ile potrwa.
Mhm, rozumiem.
A jak wam nie spierdolę, to już w ogóle. Ja już nawet nie ma co w domu się pojawiać, kurwa. Już chuj bambki strzelił. Już wtedy dożywocie możecie mi dawać i tak lepiej niż z kobietą w domu wtedy. Wie pan, jak to jest z kurwioną kobietą? No, pan miał matkę, to na pewno. Albo ma. Nie, nie, nie żeby mu śmiercą.
Mhm.
A pan wie, kurwa, jak to jest przejebanie. Jak się, jak się kobieta wkurwi, to już kaplica. Już tylko, kurwa, grób kupować, kopać jela.
Panie, ja nie wiem, co pan mówi, a to jak kobiety to piękne widoki mam.
A jak tutaj medyk?
Już kończymy. Dobra.
Ty, Wiesiu, nie celujesz do medyka?
E, wydaje mi się, że to by było na tyle, no bo krwawienie
Wiesław?
Mhm.
ustało i jeżeli będzie pani potrzebowała
Odmutuj się, nie celuj do, do
Nie,
operacji, to
medyka.
nie celuj.
informuję panią, że są płatne do stu
Nie celuj do medyka, do mnie celuj.
Kurwa.
pięćdziesięciu tysięcy.
Wiesiu.
Czy jest potrzebna
Ile?
Nie pierdolę.
operacja w tym momencie? Do stu pięćdziesięciu tysięcy.
Nie wiem, pan jest medykiem, nie wiem, czy tam mam odłamki, czy nie mam odłamków, to pan musi to stwierdzić.
No to pa-, to pani decyduje.
Jak to ja?
Może, no może pani żyć z odłamkami, no
Ja...
Dobra, Luna, nie miej odłamków.
to nie moja kwestia.
Chuj, bo on jest inny.
Jak pana, pan medykiem jest? Dobra, dziękuję, no przynajmniej trochę ustało, ale boli na
No, no proszę bardzo. No.
Panie medyku, bo jeszcze ten się
kurwę mnie ta noga, no.
A mogę jeszcze, mogę jeszcze, pani, mogę jeszcze pani dać leki przeciwbólowe mocne.
zżygał nam.
O, o, to przyda się, bo na kurwę mnie strasznie.
Proszę bardzo.
Kto tam taki debil, że pisze na, na, na megafonie?
Ja bym, ja bym szczepionkę poprosił, proszę.
Oczywiście.
Marian, bo trzeba jeszcze panią zakuć.
Pan się nie rusza.
No już, już, tylko niech skończy ten gość.
Zatrucie.
O, dobra.
Mhm.
Dobra, panią tylko zakujemy.
A lampę dał.
Poczekaj chwileczkę.
Jasne, poczekam. No, no, no problemos.
Proszę bardzo.
Ale pani się
Niech pani nie obciąża tej nogi.
O, dziękuję, dziękuję.
Dobra, to wszystko. Do widzenia.
A,
Mhm. Tak mi pomógł, że chuja
Schowana, schowana naprawa.
Proszę pani, mam dla panią propozycję. Jakby moja mi tam zaczka pierdolnęła i stwierdziła, że to już, to już koniec, to wie pani, ja tam mogę numerek pani sobie.
No.
No dobra, no to tak.
O, o, dobra, dobra.
E, możecie już jednego zakładnika wypuścić, że tutaj
Aha.
Zrób wyliczankę.
ustaliliśmy, że jak medyk pomoże, to wtedy jednego wypuszczacie.
Zrób wyliczankę.
Tak.
E? Dobra.
Mm, I tak, e, za minutkę wychodzicie.
Za minutkę, dobra, to czekaj, czekaj. Ene, due, like, fake, y, dorba, baba, bara, para, pere, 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 pere i bara, leba. Y, tego z pornolem. Można brać. Nie, niech spierdala.
Dobra, to za mną pójdzie.
Dobrze, dobrze.
No, wypierdalaj, bo już mnie ta twoja knaga wkurwia. Już, idź. Proszę won. Kurwiałem, że się odwracam do niego i widzę knagę.
Gdzie podejść?
Ja nic nie widziałem. Nie widziałem.
Dobra, no to tak, dwadzieścia sześć właśnie
Widziałam.
Ty, ja nie
już wychodzili.
On mnie-
celowałem do medyka, tylko celowałem do Luny.
dwadzieścia sześć, tak?
Tak, tak.
Okej.
No do mnie.
Dobra, dobra.
No i wtedy się ustawiacie w prawo, tak.
No, to czemu na mnie mordę, że mi celował w medyka?
Kulturka, wolny odjazd.
Bo pewnie wyłapało cię jednocześnie.
Tak, kulturka i wolny odjazd.
Przyklepana.
Nie, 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 nie.
Wolny odjazd też.
Patrzyłem dokładnie.
Tak jest.
No i dobrze.
Czyli zaraz wychodzimy. No w sumie to teraz.
Oni mnie- Oni mnie zostawili, kurwa.
Niech pan tam
O,
No
wyjdzie i...
tak.
to już jest tak, już można.
Dobra.
Dobry.
Chodź tu! Goła klata!
Idę.
Wszyscy! Marek! Wychodzimy!
Okej.
Wszyscy, wszyscy! Rachu, ciachu, celować do zakładniczki. Idę przodem, jak pan.
Wychodzimy, panowie.
Dobry, dzień dobry. No spokojnie, ja to wiem. Już, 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 idę.
Proszę, żeby zakładnik został, proszę, żeby zakładnik został.
No spokojnie, no spokojnie, zostanie, zostanie.
Ja nigdzie
Zakładnika celuję.
Zapraszam, zapraszam wszystkich serdecznie.
Już do auta?
Tak, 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 zapraszam.
No.
To czekajcie na
Wojny jest, Ziarek, wojny.
No tak, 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 no ja tam przed nimi się ustawię.
To czekaj, to daj, daj to moje się ogarnąć.
Ej,
Daj to moje się ogarnąć, daj im dopiero.
Jeszcze.
Mogę?
Młoda to była.
E,
Już zajmuję się. Czekaj, już się zajmę, już się zajmę, to
Zostawili ją. W ogóle mają.
Co?
Mamy wolny odjazd i kulturkę, proszę pana.
Seł.
Ale jakie żądania?
To są to chyba to przesadzacie, to auto dwieście sześćdziesiąt jedzie, kurwa, naprawdę. Naprawdę.
Spoko.
Spoko.
Ale możemy.
Mówię, kurwa, spoko.
Dobra.
Gotowi wszyscy.
Jezu, i ten Kraczewski, kurwa. Jak go słyszę, to-
Dobra, popraszam kulturka, wolny odjazd. My jesteśmy gotowi?
To macie zielone.
Dobra, jak będę zagłuszony na radiu?
Jak robimy?
Muszę ich wyrolować najpierw całą. Ona nie skręca. I ja też zbytnio. Nie, ale się jebani trzymają. Nie do końca wiem w sumie jak ich zgubić. Nie spodziewałem się kurwa takiego sełu.
Kurwa, kurwa, Wali częstotliwość sto tysięcy, nie da się na nim połączyć. połączyć.
No nie da się, jak jesteś
Sto koła zablokowali dawno temu.
Musisz mieć zagłuszacz jak już.
Dobra, sełu zgubione.
Gdzie to jest kurwa?
To jest G Z K.
No i chuj.
A tu.
Ja już ich zgubiłem. S?
O, no i koniec.
Czekajcie.